Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czym dla mnie jest Eucharystia? Eucharystia jest dla mnie pokarmem życia. Eucharystia jest dla mnie drogą do Pana Boga, namiastką nieba na ziemi, spotkaniem osobistym z Panem Bogiem. I dlatego nie wyobrażam sobie niedzieli bez wizyty w kościele. Chociaż czasami mi się nie chce po ludzku. Nie chce mi się, nie chce mi się wstać, jestem zmęczony po całym tygodniu. Ale no kurczę, dlaczego niedziela jest dniem wolnym? Niedziela jest dniem wolnym po to, żeby odpocząć w Panu Bogu. Żeby poświęcić ten czas dla rodziny, dla Pana Boga. Przede wszystkim dla Pana Boga, bo gdy Pan Bóg jest na pierwszym miejscu, wtedy wszystko jest na swoim miejscu. I ja idę Panu Bogu podziękować za kolejny tydzień życia. Za to wszystko, co dostaję od Pana Boga. To, co dostaję od Niego na zapas, na kredyt. Bo ja niczym sobie nie zasłużyłem na to, co mam od Niego. Życie dostałem na kredyt. Rodzinę dostałem na kredyt. Zdrowie dostałem na kredyt. Dom dostałem na kredyt. Od Niego, od Pana Boga wymodlone to wszystko. Ale czy jest coś, co mógłbym Mu dać sam od siebie? <laughs> No nie. Dlatego mogę Mu oddać to, co On mi dał. Czas. Cały czas, całe to życie na ziemi tutaj. Każdą minutę swojego życia mogę Mu oddać. Tak po ludzku. Chociaż to i tak nie wyrówna wszystkich rachunków. Bo mnóstwo czasu zmarnowałem, żyjąc daleko od Niego. Będąc daleko od Niego. Czego bardzo żałuję. I za co bardzo przepraszam Pana Boga. Za to, że zmarnowałem dar, jaki On mi dał. I mam nadzieję, że mimo wszystko będę w stanie wytrwać do samego końca i przyjąć od Niego wszystko to, co On mi daje, aby Mu to z powrotem ofiarować. Moją rodzinę, moje dzieciaki, moją małżonkę, moje życie, mój dom. To wszystko należy do Niego. Ja jestem tylko tego użytkownikiem, beneficjentem. I, i Panie Boże, dziękuję Ci za każdy dzień, w którym mogę Cię wielbić. I przepraszam Cię za każdy dzień, w którym